Locate the prisoners and move them to extraction.
Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu z tatą w Modern Warfare 2 Multiplayer. Dzisiaj zagramy dominację na mapce Al Bagra Fortress. Jest to mapa, której jeszcze na moim kanale nie mieliście okazji oglądać, ale ona była w grze od momentu premiery. Taka bardzo klimatyczna, troszeczkę miejscami kojarząca mi się nawet z mapą Cobblestone z CS-a. Jeśli bardzo często właśnie gramy na niej na dominacji i punkt B na tej mapie naprawdę potrafi być krwiożerczy. Naprawdę o ten punkt B potrafią się zaciekłe walki toczyć, ale akurat jeśli chodzi o ten meczyk, to bardzo, bardzo ten punkt B był spokojny właśnie w porównaniu z tym, co tam się zazwyczaj dzieje. No i co, rzućcie okiem, zobaczcie, jak ta mapa wygląda. Przypominam, Al Bagra Fortress z tatą dominacja.
Nie może być.
Dobra, to A trzeba szybko przejąć.
Dominacja. Zdobywamy Alfę. Kontrolujemy Alfę. Zdobywamy Bravo.
O, B przejmujemy, ty.
Przejmujemy Bravo. Bravo bezpieczne. Objęliśmy prowadzenie.
O, zabiłem go jeszcze.
Wróg zabezpiecza Bravo.
Dobra. Ach, kurde. Był tam. No i to B mamy, to jest najważniejszy punkt w sumie. Tu tam się dużo dzieje zawsze. Dobra. O kurde.
Na ciała. Tracimy cel Alfa.
No.
Zdobywamy Charlie. Wszystkie cele nasze. Nie odpuszczać. Wróg przejmuje Bravo.
No, już tu są. Niedobrze, niedobrze. Trochę to A pobroniłem, ale nie dało się więcej zrobić.
BSP gotowy do operacji.
Ole, potrójne siadło. Bo na tobie skupili uwagę. Ja se tu szedłem drugą stroną.
Co?
Na tobie skupili uwagę, a ja wszedłem tym drugim wejściem i ich załatwiłem. Znaczy tam jednego w sumie.
Aha. Mhm.
Wow, wow, wow.
No kurczę, dostał serię ile i nic. No, coś tu jest nie tak.
Ale chyba cię pomściłem. No, pomściłem cię.
No dobrze, ale coś tu jest nie tak. No rozumiem, że mnie trafił, ale jak celuję w niego i trafiam, a on nic mu się nie dzieje.
No kurde.
Wróg ostrzela okolice z moździerza. Tracimy cel Bravo. Ostrożnie, jestem po twojej stronie! Zabezpieczamy cel Charlie. Przelot zwiadowczy.
Ajajaj.
Kontrolujemy Charlie.
No to miejsce takie jest niewdzięczne dosyć.
Wróg przejmuje Alfę. Zabezpieczamy cel Bravo.
No to B trzeba wziąć, bo
Połowa misji za wami. Bądźcie... Wróg przejął cel Alfa.
potrójne kolejne.
Przeładowuję!
Dobra. Ludobójca siadło.
Sojuszniczy BSP aktywny.
Zmieniam pozycję, bo chcę na plecach odkryty. Jakby mi się spawny zmieniły, to... A nie, tam ojciec jest.
BSBP w powietrzu.
Ale okienko chyba. Albo drzwi.
Wróg zabezpiecza Bravo.
Kontrolujemy dwa cele. Zrozumiano. Wróg przejmuje Bravo.
Ale poszedł dobry nalot już. Was ochronił przed utratą celu. Coś mi ten granat z opóźnieniem pokazało.
Tracimy cel Bravo. Wrogi ostrzał moździerzowy w sektorze.
Rzucam granat błyskowy!
Cel Bravo zgłoszony. Odzyskać go. Przejmujemy Bravo. Zabezpieczamy cel Alfa. Cel Bravo zabezpieczony. BSP gotowy do operacji. Wrogi Witor w okolicy.
A przejęliśmy to.
Nasza mina kasetowa podłożona.
Dobra.
Przyjąłem.
BSP działa nad obszarem walk.
Rzucam ładunek penetrujący!
Mamy tą minę, więc nie musimy się czego bać.
Wymieniam magazynek!
Zajęliśmy dwa cele.
Co tam na górze, kurde.
Tracimy cel Charlie. Wrogi BSP aktywny.
Trzeba tam do państwa wpaść z jakąś wizytą, niekoniecznie miłą wizytą. Ale pewne kwestie to trzeba wyjaśnić.
Cel Charlie stracony. Odzyskać go.
No, to cały plan misterny w pizdu.
Wroga mina kasetowa podłożona.
Ale asy przejmiemy kulturalnie.
Zdobywamy Alfę.
Tuż za tobą!
Wróg przejmuje Bravo. Alfa bezpieczna.
Dobra. To przejęliśmy, to B teraz trzeba wybronić.
Straciliśmy Bravo.
A zajęli to. No, jeszcze mnie zabił. Ja to z punktami, no nie no, trzeba by było coś przejąć. Bo to zasada jest taka, że jak ma się jeden cel, to do drużyny idzie jeden punkt, jak dwa to dwa, a jak trzy to trzy.
Nasz BSP
Bo jak jest już, wiecie, odpowiednia ilość punktów, to nawet jak dwóch ma przewagę w punktach, to i tak już wiadomo, że nie wygra.
Leci, przeładowuję!
Ale tu jeszcze takiej gwarancji nie ma.
Nad nami BSP wroga.
Jeszcze to można przegrać, więc trzeba to coś by było przejąć.
Wróg przejął dwa cele. Zabezpieczamy cel Bravo.
Używam ładunku penetrującego!
No kurde.
Wróg zabezpiecza Bravo. Tracimy cel Alfa.
Ja tam na B chłopaki bronią, ojciec tam też jakoś sobie radzi.
Cel Alfa stracony. Odzyskać go. Zabezpieczamy cel Alfa.
Rzucam ładunek penetrujący!
Cel Alfa zabezpieczony.
Dobra. Trzeba trochę to uspokoić, bo nam się to wymyka spod kontroli.
Tracimy cel Bravo.
Zmieniam magazynek.
Cel Bravo stracony. Odzyskać go.
Muszę przeładować.
Kuźwa.
BSP gotowy do działań. Wróg zabezpiecza Alfę.
Nie strzelasz, jesteśmy tej samej.
Zdobywamy Bravo.
Jestem pod ostrzałem. Muszę przeładować!
Cel Bravo zabezpieczony.
Dobra, mamy to.
Przejmujemy Charlie.
Potrzebny skan!
PSP.
Alfa.
Wow, co tu się dzieje?
Kończy mi się amunicja.
BSP działa nad obszarem walk.
Rzucam amunicję, tutaj!
Cel Charlie zabezpieczony.
No, tutaj ojciec se ładnie zajął. Mądrze. Wow.
Blisko było.
Wróg zabezpiecza Bravo.
Używam ładunku penetrującego.
BSP opuszcza teren.
Ale zabili go. Dobra.
BSP w sektorze.
Dobra.
Sojuszniczy BSP na miejscu. Zmusiliśmy ich do odwrotu. Naprzód. Sojuszniczy kontr BSP na miejscu.
Trofi cwaniaczki mają.
Cele zabezpieczone.
O.
Wróg przejmuje Bravo.
No, nie wiedział ojciec, że ma typa nad sobą.
Straciliśmy Bravo.
Ale i tak już wygramy, to ten cel już można olać. Dobra. Leży.
Przejmujemy Alfę.
Wziąłem tą klasę ze względu na ten ładunek penetrujący, bo tu jest właśnie dużo takich miejsc, gdzie on się przyda. Ach, dobra. Ciekawe, czy będzie moje, czego zabiłem jeszcze, czy nie.
Misja udana.
Ale dobry meczyk.
Porządna robota.
Bardzo mi się podobał. Mam nadzieję, że wam również. Kilka fajnych akcji się udało zrobić. No proszę. 29 kili. Nie no, w porządku. Bardzo mi się podobał meczyk. Moim zdaniem bardzo dobry.